Witam wszystkich, dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować się na rójki mrówek. A więc zaczynamy. Jest już maj, a co za tym idzie, rozpoczął się sezon rójkowy mrówek. Jeżeli już macie mrówki dosyć długo, no to pewnie wiecie, ale początkujący nie wiedzą, jak się przygotować do sezonu rójkowego, dlatego w tym filmie powiem, jak krok po kroku przygotować się na rójki mrówek, co powinno się ze sobą zabierać oraz jak powinno wyglądać łapanie rójkowych królowych. Kiedyś już robiłam film o rójkach, ale to było dokładnie jak złapać królową. Ale teraz będzie film, jak przygotować się do rójek, czyli co trzeba kupić, jak się tego nie ma, albo jak się ma, no to co trzeba po prostu przygotować. Więc mamy tu różne rzeczy i po kolei powiem krok po kroku, co powinno się mieć. Więc zacznijmy od początku. Na samym początku powinniśmy mieć jakieś pojemniki. To jest akurat kliszówka, wiem, trochę brudna, ale po prostu jej nie umyłam. No i właśnie potrzebujemy takich kliszówek lub innych jakichś pojemników, które będziemy zabierać ze sobą na spacery, żeby złapać rójkową królową. Ważne jest, aby taki pojemnik był szczelny, ponieważ jakby nieszczelny, no to rójkowa królowa nam ucieknie, a tego byśmy nie chcieli. Na przykład mam takie po prostu zwykła kliszówka, nic specjalnego. Może to być również coś innego, jednak szczelność jest najważniejsza. Następną bardzo ważną rzeczą są próbówki. Bez próbówek nie ma sensu łapać rójkowych królowych, ponieważ w próbówkach będą mieszkać. Mogą to być również strzykawki plastikowe, jednak wtedy przejrzystość jest trochę beznadziejna, dlatego lepiej mieć porządne szklane próbówki. I wtedy do próbówki wkładacie królową i po jakimś czasie macie taką lub inną kolonię. I widzicie, jakie próbówki są mocno przejrzyste. Wszystko widać, co się dzieje, o ile mrówki nie zabrudzą. Ale jeżeli jest tak jak tutaj, no to można się im przyglądać bez żadnych przeszkód. Skoro mamy próbówki, no to potrzebna jest również wata. Taka zwykła wata, żeby zatkać próbówkę. Ponieważ jeżeli nie wiecie, to Wam powiem, ale próbówkę przygotowuje się w ten sposób, że nalewa się wody, daje się watę, później jest przestrzeń i zatyka się watą, no chyba że jest podłączona mikroarena.
A mikroarena to jest coś takiego i tu już nie zawsze się przyda, ponieważ jeżeli złapiecie jakąś rójkową królową, która nie potrzebuje dodatkowego dokarmiania, no to nie trzeba, wystarczy ją trzymać w próbówce i nic nie robić. Ale na przykład królowa, która już musi coś jeść, na przykład Manica rubida, no to wypadałoby jej dołączyć taką mikroarenę, żeby miała gdzie wyjść. Bo królowe tego gatunku zwykle będą chciały z próbówki uciec, dlatego wystarczy tutaj podłączyć wężykiem próbówkę z królową Manica rubida, no i tutaj po prostu podawać jej jedzenie. A że teraz są rójki na przykład Manica rubida, no to warto wiedzieć i takie mrówki będą przeważnie łapane. Chociaż ciężko je zdobyć, ponieważ Manica rubida występują tylko na południu Polski. I też taka ciekawostka, Manica rubida budzą się ostatnie z hibernacji, ponieważ zawsze jak wiosną idę na spacer i widzę po kolei, to najpierw budzą się kopcówki, później wszystkie lasiusy, później inne, Formica cinerea czy tym podobne, a dopiero na samym końcu budzą się Manica rubida. Nie wiem, czemu tak jest, może po prostu lubią ciepło. I kolejna rzecz, jaka się przyda, to taki spryskiwacz na wodę, żeby po prostu było łatwiej ją nalać do próbówki. Jednak jeżeli macie mieć mało mrówek, no to nie jest to konieczne. Oraz jeżeli dopiero rozpoczynacie przygodę z mrówkami, no to przyda się również taka lub nawet mniejsza pęseta, żeby było jak tym mrówkom sprzątać i je karmić. I dopiero po jakimś czasie, jak już kolonia Wam się rozrośnie, możecie kupić lub zrobić formikarium. O rodzajach formikariów również robiłam osobny film, więc możecie go sobie później obejrzeć, jak nie widzieliście. No ale formikarium to jest coś takiego, gdzie się rozwija kolonia mrówek, składa się z gniazda oraz areny. Oczywiście w maju jeszcze nie ma jakoś tak bardzo dużo mrówek, no chyba że będziecie ten film oglądać później, no to wtedy macie więcej. Ale jeżeli oglądacie to ten film wtedy, kiedy go wstawiłam troszeczkę później, no to tu Wam się wyświetli, jakie mrówki możecie teraz spotkać na rójce. To tu Wam się wyświetli, jakie rójkowe królowe możecie teraz znaleźć. To skoro już wiecie, jakie mrówki możecie spotkać, no to teraz wybór należy do Was. Albo, albo będziecie szukać jednego konkretnego gatunku, albo jaką znajdziecie, taką znajdziecie, będziecie hodować. Ale skoro Manica rubida się niedawno obudziły, to czemu by Wam ich nie pokazać? Pójdę tam, gdzie najbliżej one mieszkają i je Wam pokażę, no, ponieważ są to piękne mrówki, które warto znać. Aktualnie pogoda jest taka średnia, ponieważ nagrywam to w piątek po południu, więc wydaje mi się, że no, będzie ich mało, ale może coś tam się uda nagrać.
Więc widzieliście, jak to wygląda. Po prostu wystarczy iść na spacer z jakimś pojemnikiem i patrzeć pod nogi. Nie zdeptać, tylko patrzeć i szukać. I widzieliście, jak wyglądają Manica rubida. Dostały nawet ode mnie zabitego karaczana, ponieważ Manica rubida budzą się trochę późno, no to nakarmiłam je, niech mają. Są to piękne mrówki. Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. I w dzisiejszym odcinku to tyle.